Witam serdecznie. Dzisiaj na kanale będzie film, na którym porównam Bluboo Edge do Samsunga S siedem Edge, czyli powiedzmy dwa telefony, które są do siebie podobne, ale tylko z wyglądu, bo tutaj mamy jednego przedstawiciela średniej półki i przedstawiciela najwyższej półki, bo Samsung S siedem jest flagowcem i to już jest niepodważalne. Zobaczymy, czym one się od siebie różnią. Jeżeli chodzi o wygląd, to już widać, że Bluboo jest grubszy. Bluboo jest taki masywny, jest cięższy. Jak widać, ta obudowa jest grubiutka w porównaniu z S siedem. S siedem jest bardziej smukła. Z tyłu w Samsungu jest szklana tafla, a w Bluboo jest jakieś y, tworzywo imitujące aluminium, albo może jest to jakieś cienkie aluminium, ale w dotyku jest y, bardziej ciepłe, więc wydaje mi się, że jednak jest to tworzywo sztuczne. Może być to jakiś y, plastik, który imituje aluminium. Jest on błyszczący, także można się naprawdę zastanawiać, czy jest to aluminium, czy nie. Kamerka jest w Bluboo okrągła, a w S siedem jest taki kwadracik z zaokrąglonymi krawędziami. Nie jest do końca kwadratem, taki owal. Jak widać, z tyłu różnią się tym, że w Bluboo są takie ramki. E, te ramki są nadrukowane, one chyba do niczego nie służą, bo generalnie te plastiki od anten, żeby aluminium nie tłumiło sygnału, są u góry. Jak widać, usytuowanie szufladki do kart SIM jest w tym samym miejscu. Mikrofon też jest usytuowany w tym samym miejscu. Szufladka w Bluboo jest oddalona od krawędzi antenki, a w S siedem jest prawie że styka. Jak widać, różnią się diodami i tymi czujnikami telemetrycznymi. Samsung tu ma logo, Bluboo ma na dole. Obydwa mają tutaj naklejki. Te naklejki można zdjąć. Najbardziej podobne są od dołu.
Tutaj widać ramkę głośnika, złącza. Co najśmieszniejsze, złącza obydwa są micro U S B. S siedem nie ma złącza U S B typu C, co jest niedopatrzeniem we flagowcu. Ale nic to. Tak sobie wymyślili i tak mają. Wtyczki mają takie wykończenia podobne. Tu jest jasne, tu jest ciemne, ale pewnie jakby kolory tych modeli były podobne, to pewnie, e, byłyby w podobnej tonacji. Obydwa telefony mają ramkę aluminiową. Z przodu, jak widać, obydwa mają przycisk w tej samej lokalizacji. Z tym, że jak widać w Bluboo jest gruba szyba, przycisk jest widoczny, jest on większy, grubszy. Kamerka jest w podobnej lokalizacji ustawiona. Tu oczywiście jest napis Samsung, tutaj nie będzie, bo jest to Bluboo. Czujniki są tutaj, a w Samsungu też są ułożone tutaj, tylko w cie-, na ciemnym tafli tego tak bardzo nie widać jak na wersji złotej. Wielkościowo ekran jest tej, tej samej wielkości. Obudowa jakby od Bluboo jest większa, grubsza. Szkło jest bardziej tutaj wypukłe. Tu jest jeszcze naklejona folia, tego tak dobrze nie widać. Eee, W Bluboo jakby wyświetlacz nie jest tak naprawdę zagięty, tak jak w S siedem, tylko jest to gruba tafla szkła, która powoduje, że mamy złudzenie, że kukra-, że krawędzie się zaginają. Tutaj w S siedem tak jest. W oprogramowaniu wiadomo będą różnice, bo tutaj nie ma takiej nakładki akurat jaka jest w Samsungu S siedem. No i nie będzie tego bocznego widgetu. Nie ma wysuwanego tego paska, który będzie nam pozwalał przejść do różnych funkcji. Ten pasek jest tak zrobiony w Samsungu, że praktycznie można nie używać innych, mm, widoku menu, wystarczy tylko przesunąć ten pasek. Na pewno widać różnicę, jeżeli chodzi o ekran. E, w Samsungu mamy Super AMOLED, tutaj mamy zwykły L C D, pewnie wykonany w technologii I P S. Nie będzie on miał aż tak głębokich czerni.
jak I P S. Nie będzie miał takiego dobrego kontrastu, ale L C D też ma swoje zalety. Jak widać, te telefony są do siebie podobne tylko tak na pierwszy rzut oka. Są wykonane na pewno z innych materiałów. Ramka aluminiowa jest podobna, z tym, że Bluboo, z tym, że Bluboo jest grubszy. Posiadają przyciski w tych samych jakby pozycjach. Tutaj widać, że przyciski są usytuowane tak samo. Przyciski w, yy, w Samsungu są bardziej cienkie, ponieważ sama ramka jest cienka. Przycisk włączenia jest po tej samej stronie. Czyli powiedzmy mamy do czynienia z inspiracją, ale nie aż tak głęboką, żeby można powiedzieć, że Bluboo udaje Samsunga. Ponieważ jak ktoś zna, te, zna, zna się na telefonach i zobaczy te dwa telefony obok siebie, to na pewno nie pomyśli, że leżą obok siebie dwa S siedem czy S sześć, tak, Edge, tylko będzie widział, że jest jednak różnica, bo Bluboo wygląda troszkę inaczej. Na pewno jest grubszy, ta tafla szkła powoduje, że nie jest taki płaski odbiór tego ekranu. E, tutaj ekran jest zlany z taflą, tak po prostu, że wygląda to bardzo elegancko. W Bluboo, jak widać, całą robotę robi te grube szkło. Wiadomo, różnica w cenie tych telefonów jest pokaźna, bo pewnie za S siedem można było kupić cztery albo pięć Bluboo Edge. Wiadomo, płyta główna, procesor, procesor graficzny, szybkość będzie na innym poziomie w tych dwóch modelach. Jeżeli ktoś spodziewa się, że Bluboo będzie tak samo szybko reagowało i tak samo szybko będzie się wszystko wczytywało i gry będą chodziły na tyle płynnie jak w S siedem, to niestety zawiedzie się, ponieważ no, to są zupełnie dwa inne telefony wewnątrz. Z zewnątrz wyglądają trochę podobnie, ale jednak, jak wiadomo, prawie. Można powiedzieć, że Bluboo wygląda prawie jak Samsung, a prawie robi różnicę. Także mam nadzieję, że podobało Wam się porównanie tych dwóch telefonów. Jeżeli podobało się, to proszę o łapki w górę. Jeżeli nie podobało się, to łapki w dół oczywiście.
Będzie na pewno jeszcze filmik z S siedem w głównej odsłonie, czyli opowiem Wam o S siedem. Telefon użyczył mi kolega do nagrania filmu. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania innych moich recenzji, unboxingów. Trzymajcie się i do widzenia.